Witam, witam wszystkie kryptoświrmaniaków zdecentralizowanych projektów, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani.pl. Słuchajcie, nagrywam dla Was film dotyczący bardzo mocnego eventu, który pojawi się na Binance w kooperacji z giełdą BISWAP. Przypomnę tylko, że BISWAP to jest zdecentralizowana giełda, która działa na sieci Binance Smart Chain. Zresztą niedawno weszła na Binance, tak więc w tej chwili pojawia się już drugi event, który organizowany jest właśnie w tej kooperacji. I słuchajcie, dlaczego mówię o tym evencie. Dlatego, że pierwszy, który pojawił się na Binance, spowodował to, że cena tokenu BSW urosła ponad 100% w bardzo krótkim czasie. Tak więc słuchajcie, w tej chwili mamy, myślę, okazję na to, żeby fajnie zagrać sobie spekulacyjnie pod wartość tego tokenu. Oczywiście możemy wziąć udział w tym evencie. Możemy wziąć udział w nim na dwa sposoby. Zaraz pokrótce opiszę, jakie są wymogi, żeby wygrać część z tej puli, która przewidziana jest w tym evencie na 100 tysięcy dolarów w tokenie BSW. Tak więc myślę, że warto, słuchajcie, warto spróbować, warto sobie zagrać, ponieważ może okazać się, że zaraz ten token BSW urośnie nam o kolejne 100%. Słuchajcie, przejdźmy sobie na chwileczkę do giełdy BISWAP. W tej chwili wartość tokenu BSW to jest 1,09 dolara. Ja już sobie kupiłem troszeczkę tych BISWAPów, mam też na giełdzie Binance. Tam kupiłem sobie większą ilość tych tokenów. No i zagram sobie zwyczajnie pod ten event. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli uda się ugrać 50, 100%, o, mamy już 0,99, tak więc sobie gdzieś tam powolutku rośnie. Będę super zadowolony. Na tym zresztą polega rynek krypto. Słuchajcie, jeżeli są okazje, jeżeli są newsy, należy je wykorzystać po to, żeby właśnie zarobić sobie spekulacyjnie. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Oczywiście ryzyko jest jak zawsze, ja je podejmuję. Zresztą nie jestem doradcą finansowym, zwyczajnie pokazuję Wam, w jaki sposób ja zarabiam na krypto, na projektach zdecentralizowanych, ale również właśnie typowo spekulacyjnie na różnych tokenach. Przejdźmy może do samego Binance, żeby przeczytać, w jaki sposób możemy wziąć udział w samym evencie, bo może część z Was będzie chciała poza tym spekulacyjnym zagraniem zagrać również o to, żeby wygrać część z tych 100 tysięcy dolarów przewidzianych jako pula nagród. Zróbmy sobie szybko, słuchajcie, że tak powiem, krzywe tłumaczenie googlowskie, tak żebyśmy mogli sobie przeczytać wszyscy, w jaki sposób możemy przystąpić do tej promocji. A więc mamy dwie promocje, do których możemy przystąpić. Jedna to jest 90 tysięcy dolarów w kuponach, czyli w tokenach BSW, która będzie przekazana dla użytkowników, którzy osiągną minimum łączny wolumen obrotu, w tym kupno i sprzedaż 4000 BSW, czyli około 4000 dolarów, może ponad 4000, bo cena będzie się w tej chwili zmieniać. W wszystkich kwalifikujących się parach transakcyjnych spot, jak i margina BSW, czyli wszystkie pary do BSW, przepraszam, do BUSD, do BNB, bla, bla, bla i tak dalej. Jak również w spotach, ponieważ tutaj myślę, że będą mocne zagrania na Na wzrosty, jeżeli chodzi o spoty z dźwignią, przepraszam, o marginę, jeżeli chodzi o dźwignię. Tak więc myślę, że tutaj osoby, które gdzieś tam siedzą w futuresach, będą sobie chętnie, wykorzystają sobie ten moment na zagranie. A więc tak, dobra, po okresie promocji dołącz do turnieju handlowego w BSW, zapisując się do drużyny A lub do drużyny B. Zakwalifikuje się do części nagród. Najlepsza drużyna, większa łączna wielkość zespołu podzieli pulę nagród 60 tysięcy dolarów, podczas gdy druga grupa, drużyna niższa łączna wielkość zespołu podzieli się pulą nagród 30 tysięcy dolarów. Czyli będziemy mieć jakby tutaj dwie drużyny. Możemy przystąpić do jednej lub do drugiej i w zależności od tego, jak nam się poszczęści, jeżeli ta drużyna A lub drużyna B wygra, będzie do podziału 60 tysięcy dolarów, w mniejszej 30 tysięcy. Tak więc słuchajcie, myślę, że warto, jak nie, bo oczywiście no, jakby poziom tego wolumenu nie jest jakiś tam niski, natomiast możemy sobie robić oczywiście kupna, sprzedaż, kupno, sprzedaż, kupno, sprzedaż. Oczywiście biorąc pod uwagę jakby koszty takich transakcji, tak żeby nam się to opłaciło, ale zakładając, że jest to aż 60 tysięcy dolarów, to wygrywająca drużyna może, myślę, że zagrać i fajnie sobie jakby na tym skorzystać. Tak więc ja już sobie zrobiłem zakup tokenów BSW, będę sobie trzymać, jeżeli załapię się do którejś z tych grup wygrywających, no to fajnie, pewnie jakiś tam pieniądz wpadnie. Tak więc słuchajcie, na szybko, jeżeli chodzi o tą promocję A, jeżeli chodzi o promocję B, udostępnij plakat promocyjny BSW, aby podzielić się kwotą 10 tysięcy dolarów, czyli mamy tak naprawdę baner reklamowy, który udostępniamy sobie bezpośrednio w naszych mediach społecznościowych, głównie chodzi o Twitter, tak więc każdy może dołączyć jakby do tej promocji, do jednej jak i do drugiej i wykorzystać jakby szansę na to, żeby otrzymać nagrodę, jak również żeby zarobić spekulacyjnie na tokenie. Jeżeli chodzi o tą promocję, bezpośrednio link do tej promocji znajdziecie w opisie pod tym filmem, tak więc zachęcam, słuchajcie, do udziału, bo nic nas to nie kosztuje, jeżeli oczywiście mówimy o sytuacji, kiedy chociażby weźmiemy udział w tej drugiej promocji, gdzie musimy tylko udostępnić jakby ten baner i jakby pójść łącznie z tymi wszystkimi warunkami, które są wymagane, czyli udostępnienie, przesłanie to bezpośrednio na Twitter, potwierdzenie, że zrobiliśmy jakby retweet tego baneru i wtedy po prostu zwyczajnie czekać na informację zwrotną. Natomiast osoby, które będą chciały zagrać i faktycznie dołączyć do którejś z tych drużyn, no to muszą się liczyć z tym, że ten obrót będzie musiał być minimum na poziomie 4000 BSW. Tak więc <clears throat> słuchajcie, tyle z mojej strony. Krótka informacja na temat mocnego eventu. Moim zdaniem warto wziąć udział w taki, czy w taki, czy tylko i wyłącznie spekulacyjny, kupując tokeny. No i czekać tym samym na wzrost wartości. Słuchajcie, no na tą chwilę mamy już 1,1 dolara, jeżeli chodzi o BSW. Ja kończę, żeby jak najszybciej film wrzucić, tak żebyście dowiedzieli się o tej promocji. Oczywiście informacja